Cześć, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, ponieważ w tym odcinku będę miał pierwszy raz gościa na swoim kanale. Kogo? Za chwilę się dowiecie, a temat dzisiaj przewodni to jak być szczęśliwym człowiekiem. Do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy, to szczególne wydanie odcinka. Jesteśmy na kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. Jest z nami dzisiaj szczególny gość, Aneta Pereświet-Sołtan, doktor, psycholog, założyciel projektu Era Psyche. Założycielka razem z mężem prowadzą przychodnię psychologiczną dla dzieci i młodzieży. I dzisiaj temat uniwersalny, bo temat dotyczący, myślę, każdego człowieka, temat szczęścia. Dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, cieszę się, że możemy się spotkać.
Ja też się cieszę, dla nas to wyjąt-, dla mnie to wyjątkowe spotkanie, bo pierwszy raz mam gościa u siebie na kanale. No i tak się zda-, zdarzyło, że Ty jesteś z nami. Specjalistka od szczęścia, ponieważ na swoim, u Ciebie na stronie Era Psyche w ostatnim zdaniu przeczytałem, że piszesz sobie, że jesteś szczęśliwą kobietą. I moje pierwsze pytanie będzie dotyczyło właśnie, będzie, będziemy się cały czas poruszać w tym obszarze i pierwsze pytanie, jakie mam do Ciebie, czym według Ciebie w ogóle jest szczęście? Ogólnie.
Dla mnie.
Mhm.
Dla mnie to jest stan umysłu. Stan umysłu i to jest, myślę, dobra wiadomość, bo to oznacza, że my możemy mieć na to wpływ. Ja jestem o tym przekonana, że ten stan umysłu, w jakim jesteśmy, zależy od nas. Czyli można też powiedzieć, że szczęście to jest akt woli po prostu. Że można postanowić, że będzie się szczęśliwym i, i to oczywiście nie chodzi o to, że ja znajdę szczęście, że będziemy gonić tego króliczka, który ciągle ucieka, bo też badania pokazują psychologiczne, ponieważ szczęście to jest obszar, który jest chętnie badany przez, również przez psychologów, to okazuje się, że ci, którzy ciągle gonią szczęście, to tego szczęścia nie odczuwają.
Mhm.
Że to odbiera nam szczęście. Czyli jakiś miraż, jakaś, jakieś wyobrażenie bycia szczęśliwym i ciągle dążenie do tego, że będę szczęśliwy, jak coś osiągnę, jak coś, czegoś dokonam, to często kończy się tym, że, że pojawia się poczucie niedosytu, trochę rozczarowania.
Mhm.
Więc to nie chodzi o gonienie króliczka.
Raczej o to, by szukać na przykład możliwości, czy też widzieć w swoim życiu powody do wdzięczności.
Mhm. To, to, to bardzo fajne, co mówisz, że szczęście to stan umysłu, to stan duszy, myślę, i akt woli.
Tak. I akt woli. Mhm. Tak.
To jest decyzja, będę szczęśliwy.
Mhm.
Słuchałem ostatnio e, pana Jacka Walkiewicza i powiedział, że sukces to mieć, e, to mieć, co się chce, a szczęście to chcieć, co się ma. I myślę, że to jest też ciekawa myśl, że jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni z tego, co mamy, i to jest jakby krok do tego, żeby być jeszcze bardziej, jeszcze bardziej szczęśliwym.
Ha. Mhm. Mhm. To jeśli możesz, mo-, można, to, to jeszcze um, przypomniało mi się teraz również z badań nad szczęściem algorytm szczęścia.
Mhm. Aha, to ciekawe.
Jest coś takiego jak algorytm szczęścia.
<laughs>
Um, są tacy badacze, dinerowie, którzy właśnie tym obszarem się zajmują.
Ale to nie są matematycy.
Nie są matematycy, aczkolwiek szczęście też się wylicza, tak jak P K B się wylicza na przykład.
<laughs> Wow, to, to zaskoczyłeś mnie totalnie.
To są kraje, tak, które, które um, mierzą swoje szczę- szczęście swoich mieszkańców, na przykład poziom szczęścia.
Mhm.
I o tym też możemy za chwilkę, ale do tego algorytmu wrócę, bo ten algorytm polega na tym, że według niego szczęście to jest stosunek oczekiwań do osiągnięć.
Stosunek oczekiwań do osiągnięć.
No właśnie, czyli może tak być, że im wyższe mamy aspiracje, im wyższe mamy oczekiwania od życia, tym może nam być trudniej być szczęśliwym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli ciągle one, te aspiracje nasze są wyższe niż nasze osiągnięcia, to możemy nigdy nie, nie doświadczyć szczęścia.
Mhm.
Czyli to właśnie bardzo pasuje z tym, co przed chwilą powiedziałeś, że szczęście to jest umiejętność cieszenia się z tego, co mam. Czyli dobrze by było, żebyśmy sobie tak stawiali poprzeczkę w życiu. To nie chodzi o to, żebyśmy nie mieli oczekiwań albo żebyśmy nie mieli aspiracji, tylko byśmy jednak dobrze siebie traktowali.
Jasne. Mhm. Mhm.
Żebyśmy um, umieli um, ucieszyć się z tego, co osiągnąłem. Żebyśmy doceniali samych siebie. Żebyśmy doceniali to, co już mamy. Bo kiedy w ten sposób popatrzymy na swoje życie, to okaże się, że my mamy bardzo wiele.
Mhm. Mhm. Czasami tak sobie myślę, to, to, to ważne, o czym mówisz, że e, szczęście to stan umysłu, to stan duszy, ale też zdolność, umiejętność e, cieszenia się z małych rzeczy, dostrzegania tego, co, co, co małe, drobne e, i cieszenia się z tego, bycia szczęśliwym. Czasami mam wrażenie, że życie upływa na pogoni za szczęściem, za jakimś mistycznym szczęściem, bliżej niezdefiniowanym nawet, a czasami definiujemy coś i dochodzimy do jakiegoś miejsca i okazuje się, że nie jesteśmy szczęśliwi, a więc to chyba nie, W, na tym rzecz, rzecz polega.
Mhm. Mhm.
Mówiłaś trochę o nacjach, o narodowościach.
Mhm.
Jak to, jak to, jak to wygląda? Bo ciekawy jestem. Ja mam wrażenie, że, że, że Polacy nie wypadają na tym tle najlepiej.
Mhm.
Ale to jest moje subiektywne chyba wrażenie.
No, to, to rzeczywiście się, się jakoś pokrywa, bo badania pokazują, że jesteśmy gdzieś w połowie stawki.
W połowie, to nie najgorzej.
W połowie. Nie najgorzej.
<laughs>
<laughs> Bywa gorzej. A to, co ciekawe, to no, można powiedzieć, można się przymierzać do Europy.
Mhm.
I okazuje się, że w Europie ten poziom szczęścia jest w pobliżu P K B <laughs> krajów, czyli na przykład wysok-, najwyższy poziom szczęścia w Europie mają Duńczycy.
O.
To jest kraj, w którym się dobrze żyje.
Mhm.
I to oczywiście na to wpływa wiele czynników, ale kiedy już wyjdziemy poza Europę, to na przykład okazuje się, że bardzo wysoki poziom szczęścia mają wszystkie kraje latynoskie.
Mhm.
No i taka, tacy Portorykańczycy na przykład już mają wysoki poziom szczęścia, a z tym P K B jest zupełnie inaczej. Czyli to też pokazuje bardzo wyraźnie, że szczęście niewiele ma wspólnego z pieniędzmi.
Mhm.
Czy też nie musi mieć wiele wspólnego z zasobnością naszego portfela.
Mhm. Ja, ja pamiętam e, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, kiedy patrzyliśmy z zazdrością na kraje tak zwanego Zachodu i myśleliśmy sobie, że oni są, są naprawdę szczęśliwi, bo mają e, coś w sklepach, bo mogą to kupić bez problemu.
Tak.
Dzisiaj te rzeczy są dostępne dla nas i myślę, że to, to poczucie bezpieczeństwa, które też mamy, ono wpływa na, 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 na szczęście, ale ciekawi mnie właśnie to, że czasami e, spotykamy ludzi, którzy niewiele mają, a są po prostu szczęśliwi.
Mhm. Mhm.
Słuchałem na TEDzie takiego mnicha, który nazywa się David Steindl-Rast i on, on mówi, że za każdym razem, kiedy odkąd przyjechał z Afryki, to za każdym razem, kiedy odkręca kran z wodą, to czuje się zafascynowany tym, że woda leci po prostu. Umiejętność cieszenia się z małych rzeczy, myślę, że to jest, to jest bardzo, bardzo ważne. Gdybyś miała popatrzeć tak indywidualnie, jesteś otoczona ludźmi, spotykasz się ze studentami, z ludźmi, którzy mają dzisiaj niesamowite możliwości, mają pracę, pracują w korporacjach, zarabiają fajne pieniądze, mają rodziny. Gdybyś, i też słyszysz ich opinię, jak wygląda ich życie, czy to jest życie szczęśliwe. Gdybyś miała um, zwrócić uwagę na cechy ludzi, którzy mówią o sobie, że są ludźmi szczęśliwymi. Trochę już o tym mówiliśmy, ale gdybyśmy tak w pakiecie z dwie, trzy takie cechy mieli, mieli się przyjrzeć takim cechom, to co by to było?
Jeśli chodzi o cechy, to chyba by to było trudne, bo ja myślę, że to mm, jednak nie zależy od, od charakteru, myślę, od cech, które...
Mhm. Mhm.
Myślę, że, że niezależnie od naszych cech możemy być albo szczęśliwi, albo wręcz przeciwnie.
Mhm.
Szczęście jest wyjątkowym, myślę, takim czynnikiem w naszym życiu, czy stanem, który no, znowu jest niezależny od tego, czy pracujemy w korporacji, czy mamy własną firmę, czy innych, czy, czy, czy żyjemy jeszcze w innych okolicznościach.
Mhm.
Ono wymyka się takim miarom, jak wyraźnie widać.
Mhm.
I, i znowu te, te badania, które są prowadzone przez psychologów na całym świecie, to wyraźnie pokazują, że szczęście, jasne, łatwiej jest być szczęśliwym, kiedy żyjemy dostatnio i nie musimy martwić się dniem codziennym, ale wyraźnie to widać, że są ludzie, którzy mogą wcale w dostatku nie żyć, a doświadczać szczęścia i to głębokiego, bo to, to też jest ważne, że, że, że to szczęście może mieć różne twarze, że szczęście może być powierzchowne.
Mhm.
Mówi się o czymś takim jak euforia hipermarketu, czyli że my w ogóle żyjemy w takiej kulturze, w której wypada być szczęśliwym, w której w ogóle się od nas wymaga tego, żebyśmy byli zadowoleni z życia własnego i że często właśnie kiedy spotykamy ludzi, no to kreujemy się na, na tych, którzy, no, którym się powodzi dobrze, którzy są ludźmi sukcesu.
Mhm. Mhm.
Tymczasem okazuje się, że jeżeli szczęście traktujemy jako branie, to doświadczamy tej radości, ale też pojawia się dość szybko, niestety, taki, takie zjawisko jak nasycenie dobrem.
Mhm.
I ono się charakteryzuje tym, że żebyśmy nie wiem jakich dóbr doświadczali i je posiadali, to one powszednieją.
Mhm.
I to szczęście staje się takie bardzo płytkie. I ono przestaje być szczęściem zwyczajnie.
Mhm.
<laughs> Ale są sposoby na to, żeby to szczęście pogłębić i żeby ono było...
Jakie to są sposoby? <laughs>
<laughs> Ja myślę, że my wchodzimy już w, w nowy obszar, bo szczęście, żeby zostało z nami na dłużej i żeby ono było pogłębione, żeby ono towarzyszyło naszemu życiu, niezależnie od okoliczności.
Mhm. Tak. Nie tylko w hipermarkecie.
Tak, <laughs> tak, nie tylko wtedy, kiedy <laughs> tak, nie tylko wtedy, kiedy kupujemy coś za pół ceny, bo jesteśmy tego warci, <laughs> bo to jest właśnie ten rodzaj szczęścia takiego bardzo powierzchownego.
Eu- euforycznie, tak? Chemicznie w mózgu. Mhm. Tak. Mhm.
Ale szczęście może też, to, które może trwać z nami dłużej, ono wiąże się z dawaniem, a nie braniem.
Mhm.
I to już jest inna wartość. I to, myślę, bardzo mocno wiąże się z sensem.
Mhm. No to nie, nieuchronnie przechodzimy, przechodzimy zaraz do następnego pytania. Ja myślę, że chwycę się takiej myśli jeszcze z poprzedniego, z, po, z poprzedniego pytania i z poprzedniej twojej odpowiedzi. Mówię, że dzisiaj trochę nie jest w modzie, trochę nie jest trendy, kiedy ktoś jest nieszczęśliwy.
Mhm.
Myślę, że tu chodzi też z, du-, dużo o emocje nasze, że w ogóle kiedy ktoś jest smutny, kiedy ktoś źle się ma, to dzisiaj w tej kulturze sukcesu trochę nie do końca jest to dobrze widziane.
Mhm.
Czytałem niedawno książkę księdza Marka Dziewieckiego i on pisał, że kiedy zadajemy pytanie komuś, dlaczego jesteś smutny, na przykład, to trochę jakbyśmy go pytali, dlaczego jesteś chory.
Mhm. Mhm.
Mamy prawo do tych emocji, do przeżywania ich i bycie szczęśliwym wcale nie odziera nas z przeżywania trudnych emocji. Emocji typu smutek, brak, żal po stracie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To chyba jest, w szczęściu jest miejsce na wszystko. Jest na przeżywanie wszystkiego.
Jest miejsce. Jest miejsce i ja też się cieszę, że powiedziałeś trudnych emocji, a nie złych emocji.
Mhm.
<laughs> Myślę, że to było zamierzone, bo rzeczywiście wszystkie emocje mają w, w sobie niekoniecznie szczęście, ale z pewnością mądrość. One wszystkie są do czegoś nam potrzebne i, i dobrze je przeżywać.
Mhm.
I jestem przekonana o tym, że w takim głębokim szczęściu jest miejsce na wszystko, tak jak powiedziałeś, i mm, wszystkie te emocje mogą być też, może nie od razu, ale też takim źródłem naszego powodów do tego, żebyśmy patrzyli na, na życie z innej perspektywy, żebyśmy zyskiwali doświadczenie, żebyśmy zyskiwali właśnie mądrość, a z tego też płynie szczęście.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z naszego doświadczenia, z poczucia, że wiem więcej, że mam większy wgląd w siebie, że lepiej siebie znam, że, że też zyskuję dystans do świata.
Z doświadczenia. Mhm.
To też być może nie jest to szczęście hipermarketu znowu, takie euforyczne, ale spokój, który osiągamy, to też jest źródło szczęścia.
Super. Mhm. Tak. Mhm. Mój terapeuta kiedyś powiedział, kiedy zaczynałem swoją terapię, to było około dwadzieścia lat temu, powiedział mi, że nie ma łatwego szczęścia. Że jest pewna droga też do szczęścia.
Mhm.
Wiadomo, że to, to nie chodzi o jakieś cierpienie, chociaż przez cierpienie też czasami przechodzimy, mogąc być szczęś-, szczęśliwym, bo to jest też wewnętrzny stan, tak jak powiedziałeś, stan umysłu, stan, stan duszy.
Mhm. Mhm.
Ja pytałem się o cechy charakteru. Myślę, że to pytanie nie do końca było Bardziej dobre, myślę, że chodzi bardziej o postawy, które towarzyszą szczęściu i tak jak tutaj mówiłaś, fajnie, że o tym powiedziałaś, jest pewna uważność, otwartość, empatyczność, uważność na życie, refleksyjność też, przeżywanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że dla mnie takim, takim, taką bardzo ważną postawą jest postawa uważności, umiejętność zatrzymania się.
Mhm. Mhm.
Zatrzymania się, rozejrzenia się wokół, kto ze mną idzie, kto ze mną podróżuje, docenienia tego, co mam. To jest dla mnie takie, taka kluczowa cecha w szczęściu.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Powiedziałeś o drodze, nie? I myślę sobie, że to też jest taki ważny, ważny moment i, i warto się nad tym zatrzymać, ponieważ właśnie bardzo często jest tak, i mówiliśmy o tym, o tym gonieniu króliczka na początku, że my dążymy do jakiegoś punktu w życiu i wydaje nam się, że właśnie jak dojdziemy do tego punktu, to wtedy będziemy szczęśliwi.
Mhm.
A jestem przekonana o tym, że wartością jest ta droga. I że i, i to właśnie o czym mówiłeś, że ważne jest, jak do tego celu zmierzasz, że ważne jest też, z kim do tego celu zmierzasz, co się na tej drodze dzieje, bo potem czasami przestaje mieć takie znaczenie, co jest na końcu tej drogi.
Mhm. Super. Mhm. Tak.
Ale ważne jest, jakie właśnie doświadczenia zbierasz, jakie, jakie doświadczasz, co przeżywasz.
Tak. Mhm.
Więc um, ja też zachęcam do tego, żeby, żeby o to dbać, żeby droga była wartością, żeby ona była szczęściem, bo może być właśnie dzięki uważności, refleksyjności.
Mhm. Mhm. Tak. Myślę, że metafora drogi jest, a, a też jako pastor poruszam się często w obszarze Biblii. Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I na tej drodze znajdujemy prawdę, na tej drodze znajdujemy życie i trochę żyjemy w takiej kulturze, a myślę dzisiaj, to jest kultura hipermarketu, ale kultura chce szybko.
Mhm.
Chce szybko, chce teraz.
Kultura instant.
Tak, kultura instant.
Mhm.
I, i w tej kulturze bardziej jesteśmy sfokusowani na celu niż na drodze.
Mhm.
Cel jest ważny, bo bez celu ta droga też nie ma sensu, ale czasami mam wrażenie, że nie zastanawiając się nad, nad drogą,
Mhm.
gubimy piękno celu. Dochodzimy do niego sfrustrowani często, bo metoda, jaką osiągamy rzeczy, jest kontrowersyjna, co najmniej może być kontrowersyjna, więc ta metafora drogi jest dla mnie ważna, nie tylko jak, co osiągamy, ale w jaki sposób dochodzimy do tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteśmy teraz w obszarze wartości. Myślę, że to, to fajne.
Mhm.
Rozmawialiśmy dzisiaj wcześniej, jeszcze rano, pijąc kawę o, o Wiktorze Franklu, o wartościach, o logoterapii i tak sobie myślę, że e, co wed-, czy według Ciebie duchowość ma wpływ na, na bycie szczęśliwym?
Mhm.
No bo człowiek to jest złożona istota, składa się z duszy, ducha, z ciała.
Mhm.
Różne są koncepcje, ta dychotomiczna, trychotomiczna, jakkolwiek byśmy na to popatrzyli, ale jest to skomplikowany, złożony twór i jest ten obszar duchowy.
Mhm.
I czy to ma wpływ na, na bycie szczęśliwym, ten obszar duch-, duchowy?
No ja myślę, że zdecydowanie, że właśnie sens mieści się w tej sferze, sferze duchowości.
Mhm.
I że kiedy pojawia się sens w naszym życiu, to, to wtedy możemy po pierwsze dawać, bo to się zwykle wiąże.
Mhm.
Tak jak mówiłam wcześniej, szczęście to raczej kojarzy się z braniem, a sens z dawaniem.
Mhm.
Więc kiedy my odnajdujemy swój sens, to, to wtedy nasze życie nabiera treści i, i zwykle pojawia się też cel. Więc to wszystko, ta, ta, ta nasza skomplikowana natura wydaje się, że wtedy zaczyna działać w harmonii. I myślę, że to też daje nam poczucie spokoju, spełniania, nie spełnienia, ale spełniania i to też jest wartość, to jest właśnie droga pewnie.
Mhm. Mhm. Tak.
I, i z tego płynie takie spokojne szczęście.
Mhm.
Nie euforyczne, ale głębokie, mocno zakorzenione i, i trwałe bardzo, w którym też można przeżywać różne trudne emocje, które nie zachwieją tego szczęścia, jeżeli oparte jest to szczęście właśnie na głębokim sensie.
Mhm. Mhm. Ja będę zmierzał dalej w kierunku relacji, relacji z Bogiem, relacji z tym bytem transcendentnym, różnie rozumianym. Jestem pastorem Kościoła chrześcijańskiego, a więc mówimy tutaj o Bogu trójjedynym, ale ludzie róż, różnie, różne koncepcje mają i różnie podchodzą do tego. A myślę, że poukładanie w, tych życi- w życiu, w duszy, ty jesteś psychologiem, czyli specjalistą od duszy człowieka, a więc w myślach, tutaj w tej sferze wolitywnej, w sferze, w sferze emocjonalnej, ale poukładanie w sferze duchowej jest też bardzo ważne. Ludzie mają wiele pytań właśnie o sens życia, których nie odnajdują w obszarze duszy. Mają wiele pytań o, odnośnie celu życia, sensu życia, ale też tego, kim jestem tak naprawdę. I to jest kolejne pytanie właśnie związane z tym, po co żyję. I tutaj w relacji z Bogiem odnajdujemy też siebie. Często moja podróż tak wyglądała właśnie w relacji z Bogiem. Odnalazłem odpowiedzi na pytanie, kim jestem i po co żyję. Do takich poszukiwań zachę- zachęcam. Psalm siedemdziesiąty trzeci mówi, moim szczęściem jest być blisko Boga, a więc w tej sferze duszy to jest też ważne. Ale dzisiaj mówiliśmy o tym takim zbalansowanym życiu, o poszukiwaniu, o drodze, o ciekawych rzeczach, o, o byciu szczęśliwym. Anetka, bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Ja też bardzo dziękuję.
To dla mnie był przywilej rozmawiać z Tobą, trochę pofilozofować, powymądrzać się, ale myślę, że coś fajnego z tego się urodziło.
Dla mnie również.
Kochani, zachęcam do, do, do podążania tutaj, do subskrybowania na tym kanale tego, co tam wrzucam, tych filmów. One dotyczą uzależnienia, dotyczą też sfery duchowości, relacji z Bogiem. Napiszcie, jak Wam się to oglądało, czy coś cennego z tego wzięliście dla siebie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!